Minister zdrowia był gościem raciborskiej PWSZ podczas czepkowania studentów pielęgniarstwa. Wycofanie dotacji na kotły węglowe i podwyższenie progów dochodowych. Dzień dobry, jest wtorek, 8 czerwca. Hanna Karasińska, zapraszam na wiadomości raciborskie. W zeszłym roku uroczystość czepkowania została odwołana z powodu pandemii, dlatego w tym roku wzięły w niej udział pielęgniarki z pierwszego i drugiego roku. W wydarzeniu udział wziął minister zdrowia, władze uczelni, starosta raciborski, prezydent Raciborza, a także lekarze i pielęgniarki.
Rejonowego w Raciborzu, pana Ryszarda Rudnika.
Uroczyste czepkowanie, w którym uczestniczyły dwa roczniki studentek i studentów pielęgniarstwa, rozpoczęło się od wspólnie odśpiewanego hymnu narodowego i okolicznościowych przemówień. Każde z nich podkreślało, jak trudna i wymagająca jest to ścieżka życiowa.
Czepkowanie to niezwykła uroczystość. W życiu każdej pielęgniarki pełna bogatych symboli, tradycji i wzruszeń. Nie będę rozwijał tej myśli, na pewno więcej usłyszymy dzisiaj od fachowców. Proszę jednak pozwolić mi na kilka refleksji na temat pielęgniarstwa w naszej uczelni. W jej 20-letniej tradycji to jeden z najmłodszych kierunków, a rok 2021 jest dla niego pod wieloma względami przełomowy. W trudnym czasie pandemii udało się ustabilizować sytuację formalno-prawną kierunku. W kwietniu uzyskaliśmy akredytację, certyfikat wystawiony przez ministra zdrowia na następne 3 lata. Bardzo dziękuję panu ministrowi, tym bardziej mi miło, że mogę zrobić to osobiście. Dziękuję także całemu zespołowi pracowników uczelni, nauczycieli akademickich, pracowników administracji, których zaangażowanie i praca pozwoliły osiągnąć ten sukces. Wszystkim wam serdecznie gratuluję.
Ja chciałbym zacząć od ogromnych podziękowań. Od ogromnych podziękowań dla pana rektora, które są związane z tym, że podjęty został tutaj w Raciborzu ogromny wysiłek. Ogromny wysiłek organizacyjny, ogromny wysiłek formalny, ogromny wysiłek edukacyjny po to, żeby wykreować miejsce, gdzie będzie można kształcić pielęgniarki i położne. Ten ogromny wysiłek jest, jak pokazują doświadczenia pandemii, ogromnie ważny z punktu widzenia całego państwa. Każdy jeden absolwent, każda jedna absolwentka to jest realne wzmocnienie naszego systemu opieki zdrowotnej i właśnie czas pandemii pokazuje, jak kluczowe role odegrały wszystkie zawody medyczne, ale właśnie również, a może nawet przede wszystkim pielęgniarki, pielęgniarze i położne.
Niestety są pewne deficyty, których nie da się nadrobić. Sprzęt mogliśmy kupować, szczepienia mogliśmy zorganizować, ale najbardziej w trakcie pandemii brakowało ludzi. I dlatego przyjeżdżam tutaj do Państwa z takim przesłaniem podziękowania, bo cała ta organizacja, cały ten wysiłek stworzenia kierunku, który, tak jak pan rektor powiedział, jest jeszcze stosunkowo młody, ale odpowiada na ogromne zapotrzebowanie. Bardzo dziękuję, panie rektorze, za ten wysiłek. Bardzo dziękuję całemu zespołowi, który chociażby w proces przygotowania akredytacji włożył tyle wysiłku, bo jest to proces trudny, wymagający wielu formalnych rozwiązań. Ale bardzo dziękuję, bo z punktu widzenia ministra zdrowia, z punktu widzenia państwa polskiego to jest realna pomoc. To jest przygotowanie na kolejne pandemie.
Przypadł mi dzisiaj w udziale zaszczyt przekazania na ręce władz uczelni listu gratulacyjnego od ministra edukacji i nauki pana Przemysława Czarnka. Jego magnificencja dr Paweł Struzik, rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Raciborzu. Magnificencjo, panie rektorze, szanowni państwo, drodzy studenci. Obchodzimy dziś uroczystość czepkowania studentów pierwszego oraz drugiego roku kierunku pielęgniarstwo. Ceremonia ta, jakże ważna dla całej społeczności akademickiej, stanowi przełomowy moment, w szczególności dla Was, drodzy studenci pierwszego i drugiego roku. Drodzy adepci pielęgniarstwa, Wasza praca to służba i wyjątkowa misja. Zajmujecie się osobami najsłabszymi, cierpiącymi na skutek różnorodnych chorób. Spoczywa na Was niezwykła odpowiedzialność, dlatego niezbędnym jest, byście kierowali się profesjonalizmem, gruntowną specjalistyczną wiedzą, doświadczeniem i wrażliwością na drugiego człowieka. Życzę Wam, by studia stały się fundamentem i wspaniałym początkiem rozwoju zawodowego. W sposób szczególny pragnę dziś podziękować Waszym nauczycielom i profesorom, bowiem to oni przekazują Wam wiedzę, umiejętności i dzielą się doświadczeniem.
Szanowni Państwo, to już padły takie słowa, że to jest ciężki zawód, że nie jest łatwo. I to jest prawda.
Ale z drugiej strony jest też ten, nazwijmy to, bonus związany z tymi wszystkimi doświadczeniami, gdy pomoże się drugiemu człowiekowi. Bo oczywiście to możemy mówić, że to jest banał, że liczy się tylko dawanie, ale tak naprawdę, gdy się dobrze nad tym zastanowimy, to tylko to się liczy. Tylko to, gdy jesteśmy w stanie dać coś drugiemu. I niewątpliwie ten zawód daje tą szansę.
Wchodzicie Państwo w zawód medyczny, w zawód samodzielny, zawód wolny, w zawód, w którym będzie permanentne podnoszenie swoich kwalifikacji. To nie jest tak, że Państwo odbierzecie za jakiś czas swój dyplom i na tym się już wszystko skończy. Musicie mieć tą świadomość, że to kształcenie i podnoszenie Waszych kwalifikacji będzie do końca pracy zawodowej. W zasadzie to, co chciałam Państwu przekazać, to już <laughs> powiedział Pan minister, więc się powtarzać nie będę. Natomiast z tego miejsca pozostaje mi życzyć jednej rzeczy sobie i Państwu, a w zasadzie Państwu i sobie, że będzie ten moment, że Państwo będziecie już mieć dyplomy i przyjdziecie do Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych w Katowicach na ulicy Francuskiej 16, a ja będę miała tą przyjemność złożyć Państwu podpis na prawie wykonywania zawodu. I oby nigdy nie było takiej chwili, chociaż różnie w życiu bywa, abym składała podpis na potwierdzeniu kwalifikacji upoważniających do wyjazdu do państw Unii Europejskiej. Żebyście Państwo u nas zostali, u nas pracowali. I z tego miejsca życzę Państwu jeszcze jednej rzeczy, żebyście pracowali tam, gdzie chcecie. Bo pielęgniarstwo jest bardzo taką gałęzią, gdzie naprawdę swoje miejsce można znaleźć. Możecie Państwo być naukowcami, możecie Państwo być wykładowcami, ale możecie pracować na oddziałach tam, gdzie chcecie. I żeby w tych początkach pracy zawodowej dostaliście się do pracy tam, gdzie chcecie, a nie tam, gdzie jest miejsce. Bo tak mnie uczono na zarządzaniu, że mamy pracować tam, gdzie chcemy, tam, gdzie się odnajdujemy, a nie tam, gdzie jest wolne miejsce.
Czas pandemii pokazał, jak ważna jest rola pielęgniarek i położnych w systemie opieki zdrowotnej. Niestety średnia wieku w tej grupie zawodowej przekracza 50 lat, a w kolejnych latach będzie zbliżać się do 60. Zachętą do kształcenia się w kierunku pielęgniarstwa i położnictwa ma być wynagrodzenie adekwatne do trudu podejmowanej pracy.
Jako przedstawiciel rządu i państwa polskiego nie chcę, żeby to docenianie kończyło się na deklaracjach.
Dlatego tuż po pandemii przygotowaliśmy w Ministerstwie Zdrowia rozwiązanie w postaci ustawy, która gwarantuje minimalne wynagrodzenie właśnie dla osób wchodzących do zawodu. I to wynagrodzenie jest podpięte, mówiąc kolokwialnie, do średniego wynagrodzenia w gospodarce, co oznacza, że wynagrodzenie państwa, to najniższe, będzie indeksowane, będzie się zwiększało realnie w każdym roku, kiedy wynagrodzenie w gospodarce będzie rosło. Czyli mając poczucie, jak bardzo odpowiedzialną decyzję państwo podjęliście, chcę powiedzieć, że rolą państwa jest zagwarantowanie wam tego, że ten odpowiedzialny i dojrzały wybór będzie doceniany nie tylko publicystycznie, nie tylko werbalnie, ale również finansowo. I moją rolą, rolą ministra zdrowia w najbliższych latach będzie pilnowanie, żeby ta gratyfikacja finansowa odpowiadała skali dojrzałości państwa wyboru.
Po słowach wsparcia i uznania dla przyszłych pielęgniarek i pielęgniarzy przyszła pora na główną część uroczystości, czyli na nałożenie czepków oraz ślubowanie, które równocześnie pozwala na odbywanie zawodowych praktyk. Białe czepki stanowią symbol wykonywanego zawodu. Prowadzony przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej program Czyste Powietrze zmienia zasady. Podwyższone zostaną progi dochodowe, a także nastąpi wycofanie dotacji na kotły węglowe.
Główną przyczyną zanieczyszczenia powietrza w Polsce jest tak zwana niska emisja, która powstaje w wyniku ogrzewania domów jednorodzinnych przy pomocy przestarzałych pieców czy kotłów opalanych niskiej jakości węglem.
Tylko do końca tego roku będzie możliwy zakup i montaż kotła na węgiel w ramach programu Czyste Powietrze. Okres przejściowy dopuszcza rozpoczęcie przedsięwzięcia do 6 miesięcy przed datą złożenia wniosku o dofinansowanie.
To zmień. Wybierz czyste powietrze.
To oznacza, że każdy, kto do 31 grudnia 2021 roku złoży wniosek o dofinansowanie, zakupi i zamontuje kocioł na węgiel, może liczyć na zakwalifikowanie kosztów do dotacji.
W trosce o zdrowie, środowisko i zdrowy budżet. Program Czyste Powietrze oferuje dofinansowanie na wymianę źródła ciepła i prace termoizolacyjne.
Po 1 stycznia 2022 roku nie będzie to możliwe.
Jak skorzystać z programu?
Ponadto zmianie od 1 lipca bieżącego roku ulegnie także podwyższenie progów dochodowych.
Dokonaj analizy stanu budynku. Spisz potrzeby pod kątem usprawnienia budynku lub zatrudnij audytora.
Zmiana ta ma na celu ujednolicenie progów dochodowych programów Czyste Powietrze i Stop Smog.
Wypełnij i złóż wniosek. Na stronie kampania Czyste Przedsięwzięcie.
W efekcie więcej osób będzie mogło skorzystać z podwyższonego poziomu dofinansowania w czystym powietrzu, czyli uzyskać do 37 tysięcy złotych.
Wymień źródło ciepła i przeprowadź termomodernizację. Zaproś eksperta, który potwierdzi prawidłowe rozliczenie wniosku i realizację przedsięwzięcia. Ciesz się czystym powietrzem.
Szczegółowych informacji należy szukać na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Już teraz zapraszam Państwa na cotygodniowe wiadomości skierowane do osób niesłyszących. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.